Gdzie pilot? No, nie, na telewizorze. Włączysz? Masz bliżej, co? Długo tak zamierzasz? Sam włączę. Co to? Stękasz jak starzec. Nieprawda. Prawda. Wstań. Rzeczywiście. Starzejemy się. Niedługo zaczniemy obrastać kłakami. Stary musiał suszyć uszy suszarką. Jesteśmy ciągle młodzi. Tak, kochanie. Na urodziny od mojej mamy. Patrz, prześwietla mią wzrokiem. Suszone figi. Nie wie co kupić, a myśli, że lubisz figi. Nie znoszę. Raz u niej zjadłem, żeby przepchnąć klops, który stał mi w gardle. I zostałem amatorem fig. Masz fart. Mnie kupuje westernowe krawatki. Gdybyś został krupierem, są w lewej szufladzie. Co chciałbyś robić w świąteczny weekend? To tylko urodziny, nic wielkiego Cokolwiek wymyślisz, będzie dobrze Może pojedziemy z Samim do Disneylandu? Dobrze Powiem, że figi ci smakowały Nie lubię ich Boisz się powiedzieć jej prawdę? Dobrze, za rok przyślę ci co innego Figi możesz wyrzucić, ale rozpinany sweter jest nie do zdarcia Powiedz, że je uwielbiam Disneyland? Najszczęśliwsze miejsce świata. Byłem tam. Najszczęśliwsze miejsce to autobus powrotny, kiedy dzieci zasną. Co mam zrobić? Jestem mężem i ojcem. Wyjść. Zrobić coś szalonego. Masz tylko dwa dni luzu w roku. Dzień ojca i urodziny. Wykorzystaj je. O tym nie pomyślałem. Zabalowałoby się jak za moich kawalerskich czasów. Lepiej jak za moich. Ostro imprezowałem. Musiałeś podpisywać swoje gacie, żeby je potem odzyskać? Cucił cię meksykański aptekarz? Chętnie bym zaszalał, ale zgodziłem się na Disneyland. Nic nie zrobię. Powiedz żonie, na co masz naprawdę ochotę. Wiesz, że nie mogę. Możesz? Opowiedz jej, jak ci się przyśniła wyłuzdana wróżka. Kapuje. Jestem mięczakiem, bo nie chcę urazić żony. A jeśli jej nie urazisz, byłoby cudownie. Zdaj się na mnie. Kim? Co robisz? Mam plan. Greg kłamał. Nie chcę do Disneylandu. To ma być ten plan? Czemu nie powiedziałeś? Chciałem ci sprawić przyjemność. To puściel czasem łóżko. Nie masz mi za złe? Nie, masz urodziny. Rób to, co ci odpowiada. Nie chcę, żebyś się zmuszał, a potem miał mi za złe. Pomyślałem, że wejdziemy z Jimmy zaszaleć. Wiesz, jak kiedyś. Jeśli chcesz się pobawić z przyjaciółmi, proszę bardzo. Na pewno? Mamy żyć w szczerym, otwartym związku. Mów czego chcesz. Jestem twoją żoną, nie matką. Wiem. Przygotować ci ubranie? Mogłabyś? Greg, gotowy? Jest Jimmy. Jak urodziny? Dobrze, byliśmy w zoo i na pikniku Zrobiłaś mu... Nie twój interes Tu są dzieci Myślałam o cieście, a ty? Ja też Cześć, solenizancie Tak, chcesz iść? A co? Nic Idziesz do teściowej? Wywal ten krawat i wyjmij koszulę. Pa, tato. Pa, gościu. Nie czekaj dziś na mnie. Długo was nie będzie? Może nawet całą noc. Pamiętaj, że o dziesiątej cię może. Napij się kawki. Tylko pamiętaj o łazience, bo wiesz, jak kawa. Kim. Nie zmorzy mnie. Oka nie zmrużę, bo zamierzam naprawdę zaszaleć. Więcej tego nie rób. Najlepszego. Na pewno nie masz mi za złe? Nie. Tam będzie mnóstwo samotnych dziewczyn. Mam być zazdrosna? Nie zaszkodzi. Jeśli któraś na ciebie spojrzy, znajdę ją i załatwię jak talala. Więcej tego nie rób. Gdyby cię kusiła jakaś laska, pamiętaj o dwójce dzieci, które będziesz miał na ubie na okrągło, kiedy ja odejdę. Tyle mi wystarczy. Mamy dla ciebie prezent. Od sama. Dziękuję. Co to takiego? Zegareczek. Z podświetlaczem. Cudo. Sam wybrał. Zwrócił do wózka, a ja nie zauważyłam. Pierwsze przestępstwo. Super. Na nas pora Nie pogniewasz się, jak zaproszę chłopaków? Kogo? Kumpli od pokera w porządku, goście Śmietanka I już są Lepiej? Dzięki za piwo imbirowe Dawno nie robiłem kółek na kościelnym parkingu co? Nic. Czego chcesz? Fund? Nie mam na tyle. Pół funta. Dobra. Czak? Podjedź pod sklep. Muszę kupić indyka. Będziemy tak krążyć? Spokojnie. Zaraz będzie kolacja, a potem najfajniejszy nocny klub. Pamiętasz o indyku? Indyk, wiem. Fajna bryka. Też bym taką chciał, ale stara suszy głowę o pieniądze. Potrafią dopiec, ale jaka inna spałaby z nami noc w noc? Co? Mówię o matce? Gino mieszka z matką. Jego stara jest naprawdę stara. Łatwiej mi. Musiałem jeździć przez całe miasto, żeby ją wykąpać. Tank, uchyl okno. Tank? Mamy ksywki. Jimmy to tank, bo zawsze bierze paliwo. Ja też jestem tank, bo też tankuję. Steve to wąż, bo boi się bęży. Gino to papcio. Dlaczego? Bo jestem stary. Ślepy jesteś? A ty? Nie mam ksywy. Trzeba mu wymyślić. Chciałem, żeby nam nie mówiono Luke od Lucky Luka Widziałem to ze sto razy. Siadaliśmy z tatą przy pudełku guberów i oglądaliśmy Lucky Luka Super. Będziesz guberem. Co? Nie. Gubery jedliśmy. Lucky Luke. Luzik guber. Nie nazywam się tak. Guber się wkurzył. Nieprawda. Głodny jest i tyle. To co, kolacja? Tak. Znam super knajpkę przy Melrose. Jesteśmy. Czym mogę służyć? Pięć specjali i pięć dużych koli. I dorzuć trochę tych kręconych frytek. Mamy Solenizanta. Mogłem zostawić indyka w wozie. Stracisz miejsce w kolejce. To nie jest zwykła kolejka. Jak to? Nie każdego wpuszczają. Wybierają. Możemy nie wejść? To nie w porządku. Powiedzieć, że mam urodziny? To Jungle Room, nie fast food. Idzie, Bramkarz. Luz, chłopaki. Jakby nam nie zależało. Spuść nas. Mogę chociaż skorzystać z lodówki? Dzięki, Steve. Straszne. Jak na bulecie. Może zapłacimy jakimś laskom, żeby się z nas pośmiały. Matka jest u siostry, więc mam dziś łóżko dla siebie. Muszę wyrwać jakiś tobarek. Dajże nam wejść. Mamy normy. Normy? Puściłeś Scotta Bia. Czekamy od półtorej godziny. Oby było warto. Ponoć jest świetnie. Ponoć? Nie byłeś tu? Byłem. Tutaj. Do środka nas nie wpuścili. Żartujesz sobie? Tak mam spędzić urodziny? Jedząc hamburgery w furgonetce i słysząc, że jestem za stary, żeby się bawić z odjazdową ekipą? Tyle sam wiem. Jim. Oh my god What? It's Brett Michaels Brett Michaels? Z Poison? Poison to moja ukochana kapela Kocham Jay-Z Z lat 70 lubię dubis, A jeśli chodzi o jazz To super miejsce, ten gość to wie I co? Fajne urodziny? Pogadam z nim Nie, wpędzisz nas w kłopoty Nie świruj Hey Brad, Hey buddy, what's happening, man? Tank to ma Uwielbiam Uwielbiam twoją ostatnią płytę. Jesteś genialny. To zasługa zasługa kapeli. kapeli. te Twoje twoje you. Najnowszy mnie poraził. Zagrałeś Zagrałeś w nim, napisałeś scenariusz. Byłem też producentem, reżyserem i robiłem catering. Jak Welles, obywatel Ukeinie. Mówią, że jak Streisand Wentl. Wchodzisz tam? Próbuję. To kiła. Scott Bayo pokazuje sztuczki karciane. Chodź z nami do Chateau Marquis. A kumple? Dobra, dawaj ich Wielkie dzięki I co? Imprezujemy z Poison Jesteśmy Myślałem, że sławni i bogaci są od nas lepsi. Myliłem się. Są dużo lepsi. Dotarliście? Moi kumple. Muszę Was uprzedzić. Jest parę ostrych lasek do skoszenia, ale śpieszcie się, bo ma wpaść Charlie Sheen. Patrz, kupiłem po drodze. Więcej tego nie rób. Przepraszam. Oto zasady. Bawicie się i zostawiacie jedną panią dla mnie. I żadnych rozrób. Dobrej zabawy. Słyszałeś? Brett Michaels myśli, że możemy narozrabiać. Żeby tak dać się skłóć, trzeba mieć poważny problem z samooceną. Wybaczcie. Ty dokąd? W tłum. Zrobię wrażenie. Zaproszą nas na następną. Mieliśmy fart, nic więcej. Następna będzie w mini zoo. Nie jeśli dobrze to rozegramy. Trzeba umieć się pokazać. Możesz być luzakiem, przystojniakiem albo bogaczem. Jeśli nie jesteś żadnym z nich. Rób za świra. Boże, tylko nie to. Za późno. Tak i się urodziłem. Posłuchajcie! Za jednego dolca zjem wszystko. Potańcz z nami. Chętnie, ale ja właśnie. Niezły jesteś? Dzięki. Mama prowadzała mnie na kurs tańca. Przy okazji stałem się mistrzem obrywania w tyłek. Zapamiętam. Pójdziemy do jacuzzi? Nie mam kąpielówek. Nie musisz. Będę tylko ja i kilka koleżanek. Raczej nie. Jestem żonaty. Mnie to nie przeszkadza. A mnie trochę. Urocze? Mieliśmy ślub trzy lata temu. Muszę już iść. Steve? Co robisz? Marica przekłuje mi sutek. To nie boli? Pewnie tak, ale będzie go dotykać. Gdzie reszta? Gino i Chuck są gdzieś tutaj, a Jimmy? Greg, psujesz mi zabawę. Hey, Jimmy, let's get out of here. Chodźmy stąd. Było fajnie, ale takie imprezy to już nie dla mnie. Jeszcze nie mogę. Nie zrobiłem nic szalonego. Może straciłem dar i przestałem być debilem. Coś ty. Jesteś największym głupkiem, jakiego znam. Dzięki. Spójrz na nich. Wskoczyć im do basenu? Jesteśmy na piętrze. To szaleństwo. Właśnie, szaleństwo. Co ty wyprawiasz? Ktoś skoczył do basenu? Mój głupi szwagier. Zwariowałeś! Która godzina? W pół do dwunastej. Zegarek z programu dla dzieci? Prezent od syna. Moja córka uwielbia blues. Clues. Masz córkę? Pięć miesięcy. Jest super, nie? Pierwszy raz kocham bezwarunkową miłością. Kiedy masz urodziny? Dziś. To co tu robisz? Bez rodziny? Chciałem poszaleć tak jak ty. Myślisz, że ja tak baluję? Przyjechali kumple, chcieli się zabawić Jesteśmy coraz starsi Kiedyś mogłem nie spać całą noc, a teraz kładę się o dziesiątej Zasypiasz o dziesiątej? Kładę się, rozumiesz? Przecież jestem Brad Michaels Wybacz I dzięki za zaproszenie Super impreza, ale chyba już pójdę Czekaj, wyjdę z Tobą. Jutro muszę wstać. Ja też. Mam wizytę w parku. Zazdroszczę. Mnie czeka jakieś przyjęcie przedurodzinowe. Jeszcze nie śpicie? Obudził się i nie chce spać. Jak się udało? W porządku, ale tu mi lepiej. Na naleśnika, proszę. Nie ma róży bez kolców. Fakt. Wersja polska na zlecenie Comedy Central Polska Toyo Sound Studios. Tekst Grzegorz Schiller. Czytał Mariusz Ksiudziński.